Zastanawiasz się, jak założyć konto Revolut i przy okazji zgarnąć sto złotych? W tym filmie pokazuję, jak to zrobić w kilka minut. Całkowicie online i bez wychodzenia z domu. Krok pierwszy. Rejestracja w promocji i pobranie aplikacji. Zaczynasz od strony promocyjnej. Wpisujesz swój numer telefonu i odbierasz S M S a z linkiem do aplikacji. Pamiętaj, tylko rejestracja przez link polecający kwalifikuje Cię do odebrania premii w wysokości stu złotych. Warunek? Wystarczy, że w ciągu miesiąca zapłacisz kartą, fizyczną lub wirtualną, na co najmniej sto złotych. Namiar na stronę promocyjną znajdziesz w komentarzu do tego filmu. Krok drugi. Zakładanie konta w aplikacji. Po instalacji kliknij Utwórz konto. Wpisz numer telefonu, przepisz kod z S M S a, wybierz kraj, podaj e-mail i ustaw swój kod dostępu. Możesz też od razu włączyć powiadomienia, zgody marketingowe i, jeśli masz iPhone'a, logowanie przez Face I D. Krok trzeci. Dane osobowe i regulaminy. Wpisz swoje imię, nazwisko, datę urodzenia i adres. Potwierdź obywatelstwo i zaakceptuj wymagane dokumenty. Krok czwarty. Weryfikacja tożsamości. Wybierz dokument, dowód osobisty lub paszport i zrób jego zdjęcie. Potem czas na selfie lub krótkie wideo, żeby potwierdzić, że to naprawdę ty. Krok piąty. Aktywacja konta. Weryfikacja trwa od kilku minut do kilku godzin. Gdy konto będzie gotowe, dostaniesz powiadomienie. Krok szósty. Wybór planu i zamówienie karty. Wybierz plan i kartę dopasowaną do Twoich potrzeb.